Witam się z wami niezmiernie gorąco w gameplayu z gry Spider-Man Shattered Dimensions. Był on tutaj zapowiadany, tak więc widzicie,
See what I can do now?
jestem następnym w kostiumie, można powiedzieć, Venoma, Spider-Manem, dzięki czemu przyjmujemy jego spektakularne umiejętności.
I am so impressed. I've never seen anyone start a truck. Little versions of you? The word is creepy.
Więc do naszym zadaniem jest pokonanie tego bestialskiego wafla, który ciągle uprzykrza nam życie, jest to Elektro. Myślę, że tutaj za bardzo nie będzie problemu z nim, jak widzicie.
Hey, you got a license for that?
Gameplay jest nieco dłuższy, z racji, będzie nieco dłuższy z racji tego, że YouTube udostępniło nam tutaj dłuższy upload, dłuższy upload, upload, przepraszam, yy, filmików. No i myślę, że tutaj więcej, czym więcej, tym lepiej. Także i do święta. Ja już wiem, co dostanę na święta, kurwa. A wy? Myślę, że tak źle nie będzie z tym Mikołajem, ale grzeczny to za bardzo nie byłem. Tak więc akurat będzie w co grać, bo już się robi coraz więcej, do, coraz mniej czasu do Wigilii, tak więc odpalajcie kompy, kupujcie gierki, bądź kompy. Na przykład nie macie. No i razem mam zamucić. Co to jest? Jakiś bug. Wystąpił błąd w grze, ale myślę, że to się zaraz naprawi. To dobra, tak jest. Tak więc jak widzicie, misje za bardzo nie są trudne, ale w drodze napotyka nas tutaj dużo utrudnień, jak na przykład ratowanie beznadziejnych robotników.
You broke the water pump! More people to save, all in a heroic day's work.
Ale jak to bywa w filmach, taki wciela się w grę nasz superbohater tutaj mierzony nadludzkimi umiejętnościami latania na pajęczynie ratuje naszych tutaj
Yeah, that's great. Let me get that valve, Spider-Man.
robotników, dzięki którym będziemy mogli przejść w dalszy etap gry. No to jest też taki mały Test sprawdzający, czy potrafimy obsługiwać przycisk spacja, W S A D,
I got this! Glad Aunt May pays the electric bill. Somebody help! Help!
no i Q, no i jeszcze P przycisk myszy, dzięki któremu możemy latać na pajęczynie.
I'll take care of this right away.
To jedziemy.
Spider-Man, over here! Help me!
To bardzo świetna gierka, więc ją bardzo... Ops! Co za fuks? To był fuks normalnie.
The water's electrified!
Takie fuksy się nie zdarzają.
Thanks.
Więc
I got you.
nie radzę tego robić u was w domu, <laughs> bo was spi-, wasz Spider-Man od razu dednie i będzie, będziecie musieli przechodzić gierkę od punktu kontrolnego.
Whoa, watch out! Thanks, I'll deal with this valve.
To jak widzicie, gierka bardzo
Okay, door's open, Spider-Man!
Good work.
płynnie tutaj chodzi.
That hits the spot. Yeah, baby. Like that right there.
Uh, ew.
To nie tak jak Call of Duty Black Ops.
Do you and your generator, like, need some time alone?
No i myślę, że ta gra, ten Spider-Man, ci
Let's get this party started.
Oh, you turned this place into a disco.
Spider-Mani, no bo ich jest tutaj czterech, zyskali
Classy.
What are you gonna do?
tutaj już wielu fanów.
Run forever? Got you!
I kolejne starcie, znaczy pierwsze starcie z Elektro. Jest to taki wafel, że to nie da tego opisać.
Mess with the best, fry like the rest.
Nie jest tutaj za bardzo, niby sztuczna inteligencja nie jest tutaj za bardzo wysoka.
What are you gonna do?
Wystarczy kilkanaście trików, wystarczy ruszyć głową i nasz przeciwnik tutaj nie daje sobie z nami rady.
Run forever?
Może to umiejętności Spidermana, czy jego kostiumu. Może to właśnie głupota naszego głównego wroga.
That was a good one. There I am!
Underwear. Even a pair of underwear would be better than nothing.
Też dzięki czemu możemy sobie
A boom!
yy, odzyskiwać życie poprzez zabijanie wrogów, bądź zbieranie takich emblematów ze znaczkiem
More of a shrug than a hug.
Time to crank up the voltage!
Spidermana. W tym naszym przypadku jest tutaj znaczek nietoperza. Więc jest to fajnie.
That was a good one!
Ale oczywiście w tej grze da się zginąć.
When the floor is about to become electrified, move out of the way.
Jak na przykład gracie sobie, a tutaj was wołają rodzice, bodajże obiad lub inna rzecz, no to zaczynając od, od, zaczynając od tej kwestii, możemy sobie dednąć z Chartesem.
Miss me? What are you gonna do? Run forever?
Tak więc ostatnio zainstalowałem sobie komunikator o nazwie TeamSpeak wersja trzy zero, więc jeżeli chcecie, możecie sobie ze mną swobodnie pogadać.
For my next trick, I'm gonna turn on the juice. I'm gonna light you up.
Oczywiście piszcie, a nie G,
Oh, I got you bad.
bo nie siedzę dwadzieścia cztery na TeamSpeaku, tylko zależy w co gram.
I'm gonna light you up.
Więc oczywiście jestem dostępny na X-File, na Steamie, na Gadu Gadu, jak wspominałem, na kanale, a więc
Who else wants some? Has anyone ever told you how impressive you are? Because if they did, they were lying.
Good one.
utrzymanie ze mną kontaktu będzie o wiele trudne.
Surprise!
Tak więc zapowiadam wam, że następny
Question. At what point did you say to yourself, naked glowy blue guy?
postaram się zrobić następny gameplay, to będzie Alien Breed trzy, trzecia część Androida. Tutaj odstępy czasowe to
So weak.
być może dziewięć miesięcy.
Oh!
Między jedynką a dwójką było może, no nie wiem, też z pół roku, a tutaj pięć miesięcy, tak więc autorzy już na pewno szykują nam czwartą część zmagań z bezkresnymi alienami.
You must be really terrified of me. <laughs> I don't blame you. Yeah, take it!
Tak więc strzelania będzie dużo.
Surprise!
Tak więc postaram się zrobić też gameplaya strona Evolution, ale coś ona mi nie pyka.
Get back here, loser!
Mam pewne problemy, ale myślę, że te problemy da się rozwiązać.
Mess with the best, cry like the rest. You want a piece of me?
Też ciągle zapowiadam, zapowiadam i zapowiadam gameplay gry Darksiders.
Felt that, didn't you? This is a new low for you, isn't it?
No ale mam tyle gameplay do wykonania, że tak, tutaj robota idzie szybko i to nowe intro i to wszystko.
Booyah!
Nowe
This is a new low for you, isn't it?
baniery na kanał. Staram się tutaj robić. No więc
You think you're so hot, don't you?
Actually, now that you mention it.
oczywiście robię to programem Paint trzy D.
Well, guess what, twerp? That's just one of the generators in this joint, and the more of them I drain, the stronger I'll get.
<laughs> To świetny program. Oczywiście głupi wytwór mojej wyobraźni. Co zaszło mi idzie oczywiście obrabiam w Photoshopie. Świetny program.
Okay, everybody line up according to height for your...
Wracajmy do Spider-Bayera.
A joy, sucker. More friends for you to play with.
Uuu, nowi wrogowie. Na hita go ściągnąłem.
Get back here, loser!
No więc
You know what? Forget this!
jeszcze może uda mi się odblokować pewne udostępnienia w grze.
You know what? Forget...
To myślę, że wam tutaj zaprezentuję co i jak ulepszenia, w którym gra staje się bardziej grywalna. To takie bezkresne mucemu jak to Spider-Man trzy. Chociaż Spider-Man trzy się odblokowywało, ale
Fantastic.
nie mogli, nie mo-, nie moglibyśmy, nie mogliśmy sobie przydzielić tutaj umiejętności, a w tej grze jest taki atut, motyw, że po prostu możemy sobie udostępniać
Let's get some more faces in here.
jakieś tam umiejętności za przydzielanie punktów umiejętności, więc bohater stanie się normalnie pro.
Let's make this a party.
Oczywiście taka zagadka, jak stać się na przykład pro,
Sorry! Not really, though.
pro gamerem w grę każdy z was. Wiecie czy nie wiecie?
Let's make this a party.
Jak nie wiecie, to wam powiem. Piszcie sobie pro gamer i każdy będzie wiedział, że jesteście pro. <laughs> Hahaha.
I, I don't want to say I told you so.
Tak to na boku.
Actually, that's not true.
Taki trochę głupi żarcik, ale
Starting to feel a little run down?
Oh, we're doing guns now. Well then, sock it to me.
mucenie tych bezkresnych wrogów, którzy padają jak kawki przy naszym boskim Spider-Manie, robi się to nudne i żeby
Let's get some more faces in here.
<laughs> You're getting a real charge out of this, aren't you?
odbiec od tematu. Uuu. No i widzicie, Electro Track Complete, czyli odblokowali nam, odblokowały nam się jakieś nowe umiejętności.
Hey, hey, you don't need to get so short. Hey, Uncle! Yeah, not really. I'm sort of what you call an overachiever.
Kurczę, ale myśl się, jestem głodny jak. Ale pierdolę zaraz konia z kopytami i wafle
Oh boy, big fella.
z ryneczku. Tak więc, o, to wam zaprezentowałem, jak się, jak się unika tego potwora. Tam bestię. Z reguły na początku pomyślałem, że
Here's something you.
myślałem, że on jest po prostu jakimś stworem nie do pokonania, ale jak widzimy, zostaje w dupie, w dupę niemiłosiernie. No i co za tym idzie, przejdziemy w dalszy etap naszej gry.
That showed them.
Zmagań symbiota, czyli to coś, co ma na sobie Spider-Man. Tak więc o tym wcześniej mówiłem. Bonus Suite jeden, czyli jakieś tam dodatkowe udostępnienia ze strony autorów dla naszego superbohatera. Tak więc gra nie jest bardzo taka monotonna, jak się zdaje na pierwszy, na pierwszy rzut oka. Tak też możemy sobie udostępniać, może nie udostępniać, tylko odblokowywać nowe umiejętności i tutaj naszego Spidermana można zrobić naprawdę dobrego wojownika. Do ubicia Elektro, tak mi się zdaje, trochę jeszcze nam brakuje. Ale historyjka, jak ja nie cierpię historyjek. Masakra, są one monotonne,
Hey, get off me! Get off! I said get off me, you little freaks!
banalne.
Oh man, I knew this would happen.
It's a suit. I gotta get it off me before I...
Co się dzieje? Okej.
Getting all raging.
Nowa umiejętność. Super. Widzimy kolejne kratki. Bardzo fajna. I po nich. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Jedyne, co mnie denerwuje, jak spojrzę za okno, no to ten bezsensowny, ciągle się nawarstwiający śnieg.
This'll keep you out of my hair.
Dude, you don't have hair. Not that it would stop me anyway.
W sumie to już mam to w dupie, czy dojadę do szkoły, czy nie dojadę.
You can run, but you'll still cry.
Stop. Just stop.
No bo w końcu niedługo już
Sorry, not a fan of getting electrocuted. It really hurts.
około dwóch tygodni wolnego święta, tak więc
<laughs> Huh? Huh? Hurts with a Z? <laughs> You see what I did? Come on, that was genius.
z narody staram się zrobić trzy razy szybciej gameplaya i gdzie ten pafelacha jest?
Here I come. Sure! <laughs> Get it? Charge? Uh,
Ale w sumie mógłbym sobie ich nie ubijać, jak przejdę do dalszego etapu, ale
I'll keep dishing it out if you keep taking it.
jak to pozostaje w psychice naszego Spidermana, pozbywa się każdych wrogów. No i tak ja zrobię z nimi.
You messed with the wrong spider.
Użyjemy naszej super bohaterskiej mocy i ściągamy ich na hita.
I win again.
I'm done. Time to call in the cavalry.
Ci wrogowie naprawdę nie są zbytnio wymagający. Są po prostu banalni. No i znowu bóg. Bug. Okej, jest.
I'm becoming more than powerful.
Trochę chyba za szybko tutaj nawet przeciwnicy i gra nie
I'm becoming unstoppable.
And you're still not wearing any pants, so two steps forward, one step back.
ogarnia tego, że ja w takim zmysłowym tempie przechodzę tę gierkę.
Electro is even more powerful now.
Tak więc
Strike when his energy field is down.
You see this, punk?
dajemy spokój.
His field is down. Attack!
Mam nadzieję, że już to będzie ostatnie nasze spotkanie z naszym wrogiem o nazwie Elektro.
Bop!
Gotta charge up.
Ale zobaczymy.
Getting all ragey.
Do not let Electro regenerate his health above the generators.
Tak więc widziałem komentarze dotyczą, doty, dotyczą, dotyczące mojego nowego intra. Myślę, że jest wyjebane. Więc robiłem je ponad tydzień w programie o nazwie Paint trzy D. Haha. No żartuję sobie tutaj. Oczywiście nie mam pojęcia, czy jest taki program, chyba nie ma. To jest, to jest to, jak wcześniej wspominałem, wytwór mojej głupiej wyobraźni.
Hey, I'll keep dishing it out if you keep taking it.
Ale co? Musi być ktoś głupi, żeby był ktoś mądry, no proste, nie?
Gotta charge up.
Sama logika, panowie, sama logika.
Hey, I'll keep dishing it out if you keep taking.
Ale przepraszam, może nie oglądałem kampanii, ale wątpię. Widzimy, jest to chyba najłatwiejsze, najłatwiejsza misja w tej grze. No bo ten kostium jest tak dobry, że po prostu daje sobie z nimi wszystkimi radę.
Gotta charge up.
Oczywiście wcześniej gadałem w wcześniejszych gameplayach, powiem teraz.
Gotta charge up.
Oczywiście gram w World of Tanks, jestem już nawet tam bardzo rozbudowany, mam czołg. Jeżeli chcecie i nie macie klanu, możecie sobie ze mną założyć swojego klan.
Losing energy.
Założyć sobie pogramy.
Back to being me again.
Oczywiście
How do you live with yourself?
przez TeamSpeak będziemy się komunikować, jest to o wiele łatwiejsze.
Need more power.
Myślę, że w każdą grę jest to łatwiejsze, to więc swobodnie można sobie tutaj sterować. Dobra, słyszę frędzle. Jeszcze nie.
Nice warm-up, guys. Thanks.
Myślę, że ta walka tutaj jest najtrudniejszym etapem w tej grze, ale
So weak.
Take that!
Elektro nie chce nam wzdechnąć.
I need to recharge.
You know what I find helps? Rest and relaxation. Turn the T V off, just have a little me time.
Fajny jest ten widok z pierwszej osoby.
But that's probably
Czuję się, jakbym był super bohaterem. Oczywiście nasz Spider-Man ma miękkie serce, ale twardą dupę. I oczywiście znowu dostał w pizdę od
I'm done with you. You look like you could use some friends.
naszego wroga Elektro. Zamiast go dobić jak szmatę. Znowu musimy za nim biegnąć, pokonywać dalszych wrogów. I to jest trochę bezsensowne. No bo po co komu grać dalej, by można go już ubić za pierwszym razem i by było koniec gry, ale niestety
I've got better things to do.
i takie gry jak te muszą być. Co ja będę tutaj
You know what? Forget this. You know what I love?
się męczył, jak mogę sobie po drutach elegancko poskakać.
Back up.
But not bad, if I do say so myself.
Oglądać grę, ja mam umiejętności w tej grze.
Trucks, get it.
Oczywiście w tej grze można zginąć, wspominałem, że można odejść od klawiatury, ale tutaj są takie, taka woda i tam jak padniemy, to od razu giniemy. Więc pozostaje nam tylko grać od punktu kontrolnego. Ładnie sieczka idzie. Normalnie nasi dwór... O! Jakiś błąd.
Come out of here.
Ale gramy dalej.
Let's do this.
Coś mnie wybyło. Nieźle w tą boczkę.
Let's get some more faces in here.
Przekonaliście się na własnym zobaczeniu tego, jak zdechłem. Odpuściłem sobie trochę, byłem zbyt pewny, ale jedziemy dalej. Dobry jest ten pajęczy zmysł, są tu takie coś, takie słoneczko, które miga nad głową, to nam pokazuje, że mamy robić uniki przy wciśnięciu dowolnego klawisza, którego mamy, którym mamy oczywiście to przydzielone. Tak więc jest to fajne.
Loser.
Ale w każdej grze to było ten pajęczy zmysł.
I hope you guys have good health insurance.
Zatem jest to bardzo przydatne do walki z bardziej wymagającymi wrogami, takimi jak na przykład Elektro, ale z nim to całkiem inna bajka.
Trucks, get it.
I widzicie, au, widzicie, zaraz na mnie Auto Stranger.
Really have a thing for trucks, huh? Are you sure you want to be called Electro? How about Electruck? Tructagon?
Jak widzicie, grafika jest bardzo taka ikoniczna.
Truck Master? Truckleberry Finn? Trucktor Doom? I know, Professor Pickup.
Coś takiego jak w grze Borderlands.
Be quiet!
Yeah, I really drove that one.
Znaczy, grafika też dodaje tutaj uroku.
Maybe these will shut you up.
Maybe they'll make me talk more.
Tylko szkoda, że nie można tutaj sobie swobodnie chodzić po mieście. Tak jak to było na przykład w Spider-Manie trójce bądź Spider-Manie Web of Shadows.
Wow, I almost broke a sweat.
Dość dziwna jest ta nazwa, tłumacząc na język polski. Ale oczywiście u nich tłumaczy to się normalnie. Oczywiście mówię tutaj
Nice warm-up, guys. Thanks.
o Stanach Zjednoczonych, o mieszkańcach, którzy operują tutaj
Big fan.
językiem u nich obytym. Tak więc dla nich to nie robi różnicy nazwa, a u nas to
Someone's been overdoing it with the growth hormones.
bardzo odchodzi to od rzeczywistości.
Hey, I'll keep dishing it out if you keep taking it.
Więc dobra. Użyjemy może super bohapterskiej mocy.
Excellent.
Fajna muczka to jest.
Nasz super bohater, Spider-Man. Symbiotyczny Spider-Man, tak go można nazwać. Bo jakże inaczej, pojęcie zmysł, też dobra opcja przydatna w grze. Oczywiście bez zastanowienia wchodzimy tutaj. Chwila zawahania, ale co tam.
Spider-Man, you must keep Electro from gaining more access to power sources.
Już pomału się będę z wami kończył.
I already knew that.
Myślę, że gameplay się podobał.
Perhaps, but you don't know the grave consequences you're facing for failing to stop him.
To będzie na tyle. Serdecznie was pozdrawiam i kłaniam się nisko,
Worse than a little light show, huh?
Much.
mister Boruch.
Of course.
Yes, yes, yes!
No.
Yes, yes, yes!
No.